Dzień dobry, dzień dobry. Witam znów zza kierownicy klasy V Mercedesa. Oczywiście już od dość dawna znanego, bo dziesięć lat temu zaczęto produkować ten model. E, przepraszam, muszę kliknąć na unikaniu kolizji, asystent utrzymania pasa ruchu. Dobrze, jazda. Asystent układu kierowniczego, bardzo dziękuję. E, wspomaganie, attention assist, wyrzucamy. Ojej! Strasznie głośno. Gdzie to jest? Tutaj? Nie, to nie tu. Eee, dmuchawa automatyczna, wyłącz. Tak. Zdaje się, że trzeba to zrobić jakoś inaczej. O, na przykład właśnie tak. Tu jest menu, auto. Zmniejszamy sobie do minimum. O, ale żeby zimnem wiało. No niestety yy, na dworze jest trzydzieści jeden stopni tutaj w cieniu. Na słońcu jest przeszło czterdzieści. Nie przeskoczę. Yy, udało mi się powyłączać wszystko, co normalnym ludziom przeszkadza za kierownicą. Przede wszystkim awantury na temat przekraczania prędkości oraz rzekomego braku uwagi. Jestem w klasie V, ale tej dziwnej, bo w klasie E Q V, a więc elektrycznej. Ta, którą akurat jadę, jest, jak widać zresztą tutaj po wskaźniku naładowania, mam praktycznie pół baterii i jeszcze sto sześćdziesiąt siedem kilometrów zasięgu, a więc z całą pewnością mam e, bardzo potężną baterię akumulatorów, dziewięćdziesiąt kilowatogodzin. Bo standardowo on występuje z baterią sześćdziesiąt kilowatogodzin, co drastycznie ogranicza rzeczywisty zasięg mniej więcej do dwustu dwudziestu kilometrów. No, w przypadku tej większej baterii zasięg wynosi do trzystu pięćdziesięciu.
I no, należy przyjąć, że to naprawdę nie jest źle, szczególnie biorąc pod uwagę, że mamy do czynienia z samochodem bardzo dużym, który stawia ogromny opór aerodynamiczny, a co za tym idzie, no zużycie energii, nawet to podawane przez producenta, normatywne, e, przekracza dwadzieścia osiem kilowatogodzin e, na sto kilometrów, więc można przyjąć swobodnie, że trzydzieści kilka to jest standard. A co za tym idzie, no łatwa matematyka. Ale auto waży dwa tysiące siedemset kilogramów z tą, e, baterią, co nie jest znowu takim znowu strasznym dramatem, biorąc pod uwagę, że mm, dwa tysiące czterysta do dwa tysiące pięćset kilogramów ważą, e, samochody osobowe, stricte osobowe, które są napędzane silnikami elektrycznymi. Więc no mój Boże, elektromobilność ma swoją cenę, między innymi taką, oczywiście również fizycznie, finansową cenę, bo mm, ten samochód startuje gdzieś w okolicach trzystu piętnastu tysięcy złotych, a do końca bardzo daleko, ponieważ w tej kwocie zawiera się taki samochód, jakim jadę, a więc krótki. Dłuższy jest dłuższy o dwadzieścia pięć centymetrów, co wchodzi zarówno w rozstaw osi, jak i w rozmiar bagażnika, który, umówmy się, tu przy trzech rzędach foteli, no nikomu nie zaimponuje. A ponieważ mamy do czynienia z pojazdem służącym jako luksusowy shuttle dla hoteli, dla kongresów i tak dalej, e, to jednak warto mieć trochę więcej miejsca na bagaże. No bo biznesmenów się odbiera z lotniska, biznesmenów się odwozi na lotnisko. E, to wszystko razem ma swoje, odczep się ode mnie, e, od-, ma wszystko swoją cenę. E, tak, proszę się odtratatitać. Przytrzymać dłużej, to się wyłączy? Podobno. Zobaczymy. E, mam kłopoty tutaj z tempomatem, który, y, nie chce działać tak dobrze, jak to było w ostatnio testowanej klasie V z dieslowskim silnikiem, e, która nie dość, że miała, e, ponad dwukrotnie większy zasięg na jednym ładowaniu, to jeszcze w dodatku wszystko w niej działało jak należy, a tutaj co chwilę się trafiają jakieś dziwne dziwadła. E, nie do końca to rozumiem, ale, y, to nie na tym polega, że ja mam rozumieć, bo ten konkretny egzemplarz został bardzo dziwnie wyspecyfikowany. Nie zauważono niektórych braków. E, na przykład, e, Żeby do niego wsiąść, trzeba znaleźć kluczyk i otworzyć z pilota, co w dzisiejszych czasach i przy tej cenie, no to troszeczkę tak. Poza tym, no cóż, jeżeli regulacja przednich foteli jest manualna, to ja bym bardzo chciał, żeby człowiek, który wymyślił ten sposób regulacji, miał codziennie obowiązek przez osiem godzin regulować kąt oparcia przednich siedzeń. Bo jest to regulowane pokrętłem, które jest po lewej stronie wciśnięte głęboko za oparcie, które jest bardzo szerokie, bardzo wygodne. I tak naprawdę, żeby wyregulować kąt oparcia, należy się przesunąć maksymalnie do przodu, bo wówczas to pokrętło wyjedzie z miejsca, do którego dostępu absolutnie nie ma. I, i tak będzie bardzo trudno, ale przynajmniej będzie to możliwe. E, to niekoniecznie musi być wada e, związana ze specyfikacją. Myślę, że nawet na pewno nie jest, ale e, ja nie mam pojęcia, kto... No nie, moja babcia, e, nieżyjąca już dawno, mawiała, że ruszyło martwe ciele ogonem, jak słyszała o wyjątkowo interesujących, głupich pomysłach. Mając tu tyle miejsca, wciskać pokrętło tam, to trzeba być chorym na głowę, naprawdę. Ale poza tym ten samochód jest do tego stopnia atrakcyjny, że na przykład e, kolega pracujący w bardzo poważnej instytucji e, wybłagał, żeby go ode mnie dostać na kilka godzin, ponieważ A. Nigdy w życiu nie jechał takim długim vanem, B. Nigdy w życiu nie jechał elektrykiem, C. Nigdy w życiu nie jechał Mercedesem innym niż e, limuzyna i chciał zobaczyć, czy słynna mercedesowska zwrotność obowiązuje również tu. Ale poza tym, że się przekonał, że elektrykiem się fantastycznie jeździ, poza tym, że się przekonał, że taka wielka buda wcale nie musi oznaczać, że w środku będzie głośno od szumów opływowych i od hałasów toczenia, i że y, to jest y, dramatycznie wręcz zwrotne, w miejscu prawie zakręca, to jeszcze się przekonał, że tego typu pojazdy mają swoich wielbicieli, a mianowicie kierowca jego prezesa prawie że się zaślinił na widok, na widok tego auta, zażądał przejażdżki testowej i powiedział, że koniecznie trzeba z Mercedesa wyciągnąć takie auto, żeby mógł przewieźć prezesa. Tylko jeden warunek, że wnętrze ma być zrobione dla prezesa, a nie do transportu przypadkowych biznesmenów.
I podejrzewam, że to może być naprawdę właśnie ta grupa docelowa. Bo oczywiste jest, że prezes nie będzie tym jeździł w żadną długą trasę, <clears throat> bo prezes poważnej e, firmy od tego ma, nie wiem, Mercedesa klasy S wydłużonej, czy B M W e, serii siedem wydłużonej. No akurat ten ma B M W. E, a jak trasa jest jeszcze dłuższa, to się leci helikopterem czy samolotem. Ale żeby przejechać gdzieś, nie wiem, właśnie koło dwustu kilometrów, nie musząc rezygnować z luksusowej formy pracy, a więc mając mobilne biuro, proszę. Zresztą nie oszukujmy się, jeżeli pana prezesa trzeba przerzucić na lotnisko, to tu jest najmniej problemów. A możliwości konfigurowania tego wnętrza pod właśnie takich e, klientów są praktycznie nieograniczone. <clears throat> Kiedy do tego dodamy, że ten samochód praktycznie nigdy nie ma problemów z jakąkolwiek formą ograniczeń ruchu, bo jest elektryczny i bo jest użytkowy, a jednocześnie może być hiperluksusowy, to w sumie dopełniamy obrazu. A w przypadku no już nawet tego dziwnie wyspecyfikowanego egzemplarza, który nie ma nawet obracanych e, foteli drugiego rzędu, co jest szokujące, bo zwykle e, to się tak robi, żeby nawet w czasie odwożenia do, na lotnisko panowie biznesmeni mogli ze sobą swobodnie rozmawiać konferencyjnie, właśnie przez to, że się obracają twarzami do siebie. Albo może zagrać roberka. W każdym razie to jest naprawdę bardzo ciekawy samochód. Jeszcze tym ciekawszy, że w tym mm, zakresie swojego segmentu, a więc jako elektryczny, superluksusowy transporter, on nie ma konkurencji. Jest to o tyle dziwne, że fizycznie, technicznie, tak jak powiedziałem, to auto istnieje na rynku już dziesięć lat, jako elektryk już od lat czterech czy pięciu, teraz jako elektryk o znacząco ulepszonej, ulepszonym zarządzaniu energią, co zresztą od razu widać właśnie po dużym zasięgu, relatywnie dużym, jak na takie baterie i tak wielkie auto.
E, dostał również zupełnie nowy pokładowy system zarządzania, zupełnie nowe multimedia, które pięknie działają. No a w tym egzemplarzu mamy jeszcze świetny system audio Burmester. Burmester w takim samochodzie. No to jest naprawdę coś. Plus inteligentne rozwiązania typu oddzielnie otwierająca się szyba e, tylnej klapy. W związku z czym no, przy jej rozmiarach to dosyć oczywiste, że e, otwieranie całej tylnej klapy może być dość trudne, e, kiedy stoimy na parkingu, no bo to są dwa metry więcej potrzebne do e, manewrowania. A jak się podnosi tylko szybę, to właściwie nikomu w niczym nie przeszkadzamy. To jest to rozwiązanie, które przez lata było wspaniałym znakiem rozpoznawczym kombi B M W. Nie wiadomo dlaczego teraz z tego zrezygnowano. A Mercedes, proszę bardzo, wykorzystuje. Bardzo mi się to podoba. W ogóle lubię ten samochód, lubię nim jeździć. E, jako elektryk, co prawda jest znacząco mniej dynamiczny od diesla, nawet najmniejszego, ale mimo wszystko no, to jest dwieście cztery konie i trzysta siedemdziesiąt niutonometrów, a więc z całą pewnością nie ma na co narzekać, tym bardziej, że no, robi to w absolutnej ciszy i reaguje na każde dotknięcie pedału gazu. To jest jednak bardzo istotna rzecz. sześćdziesiąt to obowiązuje, proszę się przyzwyczajać. E, co poza tym? Poza tym na pokładzie są wszystkie rozwiązania z zakresu wsparcia kierowcy i ochrony pasażerów, które są dostępne w limuzynach, czy też normalnych samochodach osobowych Mercedesa. E, nie ma niestety matrycowych lamp głównych. Nikt nie potrafił mi odpowiedzieć dlaczego właściwie, bo wszystko, co jest potrzebne, to na pokładzie jest. Być może chodzi po prostu o e, fakt, że klienci tego akurat nigdy nie tyle nie zamawiali, co nawet o to nie pytali. A co za tym idzie, no byłoby to e, specjalne uruchomienie produkcji e, elementu, który niespecjalnie by się sprzedawał, a koszty uruchomienia takiej produkcji są gigantyczne, jak się zapewne domyślacie. Tak, to jest bardzo ciekawy samochód i dla tej klienteli, o której mówiłem już przy okazji testu poprzedniego z dieslem, Ta właśnie wersja może być absolutnym ideałem. I tu uwaga do Mercedes Polska. Pamiętajcie, musimy zorganizować specjalny pokaz, specjalny test dla pana prezesa, przede wszystkim dla jego kierowcy, żeby kilka dni mógł pojeździć i zeznać, jak się to użytkuje. Użytkuje się relatywnie łatwo, ponieważ to auto, e, no umówmy się, bardzo, bardzo przestarzałe technicznie, mimo wszystko przyjmuje prąd stu dziesięciu kilowatów podczas ładowania. Oczywiście y, ładowarka jest w innym miejscu niż wlew paliwa. Wlew paliwa y, mieści się tutaj w słupku B. E, ten, y, nie wiem jak to nazwać, miejsce na wlew nadal pozostało, nawet z klapką, ale to służy tylko już jako zaślepka, natomiast ładowanie jest w lewej części przedniego zderzaka. sto dziesięć kilowatów to jest całkiem duża prędkość ładowania. Tym bardziej, że nie mówimy w tym przypadku o samochodzie z gatunku fura musi latać. To nie jest dostawczak, który powinien być gotów do jazdy w każdej chwili. Zresztą nie oszukujmy się, możliwość naładowania w ciągu dwudziestu ośmiu minut do dziewięćdziesięciu procent pojemności to nie jest jakiś szał w przypadku, powtórzę, samochodu, który raczej służy do tego, żeby bardzo szybko, bardzo zwinnie, bardzo cicho i komfortowo przerzucić pana prezesa lub grupę biznesmenów z punktu A do B raczej w obrębie miasta, a y, kierowca czeka na prezesa lub na tychże biznesmenów, aż się pojawią, żeby pojechać z powrotem. I nigdy nie ma sytuacji, praktycznie nigdy, że ten samochód nie może być doładowany. W przeciwieństwie do normalnych osobowych samochodów elektrycznych, z którymi, jak wiecie, mam potężny problem, bo uwielbiam nimi jeździć, ale nie znoszę być ich użytkownikiem. Tak. Powiem wam jeszcze coś. Bycie kierowcą w takim samochodzie, bycie kierowcą pana prezesa lub jego gości, to jest całkiem fajna fucha. Wszystko jest, co w najlepszych limuzynach, <clears throat> plus ogromna swoboda ruchu, przestrzeń.
No. I nikt się nie spodziewa po takim kierowcy, że będzie wykonywał numery jak mm, kierowca wyczynowy czy kaskader. Jedziesz sobie, człowieku, bardzo spokojnie, bardzo, bardzo komfortowym pojazdem, w ciszy. A prezes zachwycony, bo ma swoje ruchome biuro. A w razie czego y, szybko też się da. On ma co prawda ograniczoną prędkość maksymalną do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, ale y, raczej i tak nie będzie potrzeba więcej. A co ciekawe, y, przy stu czterdziestu do stu czterdziestu pięciu na autostradzie zachowuje się praktycznie tak samo jak w tej chwili, kiedy jadę sześćdziesiąt. Absolutna stabilność, spokój i cisza. A to się też liczy w robocie kierowcy. Dziękuję, do widzenia.